Witajcie na kanale Lejdis.
Dzisiaj dostaniemy pytania, co byśmy wolały. Bardzo to są trudne pytania, dlatego zapraszamy.
Zobaczymy, co odpowiemy.
Tak, oglądajcie.
Uuu. A musimy teraz mówić, ile mamy lat?
Uuu.
A, dobra.
Czyli na przykład jakbym miała, yy, nie wiem, piętnaście, to on by miał dwadzieścia dwa, no to jeszcze tak okej. Albo jakbym miała szesnaście, albo miał tam, tam te dwadzieścia parę.
Mhm.
Ale jakbym chyba była jakaś taka mega stara i w ogóle to taki stary.
To byś wolała z młodszym?
No, no, no dlaczego z takim starym? No nie wiem.
No tak jak ja mam teraz osiemnaście, to dwadzieścia pięć lat by miał ten koleś. No to powiedzmy, nie jest aż tak źle, ale jak ja bym teraz miała osiemnaście, to ten koleś miałby jedenaście.
To nie jest źle.
<laughs> Więc to trochę pedofilia i no tak.
Siedem lat młodszy ode mnie, to na przykład ile on będzie miał? szesnaście?
Siedem...
siedemnaście. Lol.
Ciężka matematyka. Nie, no tak. siedemnaście.
Blondynka jestem. Z botoksem.
Ale to w sumie siedemnaście to już nie podlega pod żaden kodeks.
No czyli okej, ja zdecydowanie starszy. No bo jakby ja ogólnie lubię starszych. Tak. Hej.
Jak jesteś młodszy, to starszy, jak jesteś starszy, to młodszy. Według mnie.
Coś w tym jest.
No.
Coś w tym jest.
<laughs> Mam to moja koncepcja na życie.
Kobieta jest w sumie umysłowo bardziej rozwinięta, więc nawet jak ma powiedzmy chłopaka w tym samym wieku, no to jest to takie moim zdaniem nie do końca może być zrozumienie między nami, więc
Rozwinięta, tak. Chłopaki rozwijają się, no tak mówią, tak bardziej powoli.
tak, i na, tak mówią. My nie mówimy, że tak jest, ale tak mówią.
A tak jest. No tak jest.
Szanuję twoje zdanie, <laughs> ale wydaje mi się, że ja bym wybrała opcję ze starszym.
Tak?
Nie wiem, nigdy nie uważałam, że y, młodszy facet jest, jest fajny jakoś tak. Y, może to jest jakieś takie błędne przekonanie, ale jakoś tak, jeżeli już, to starszy. I te siedem lat w pewnym momencie się zaciera.
Tak, tak, tak.
Muszę przez chwilę przetrawić i przekminić to pytanie.
Ja bym wolała mieć swoje dzieci.
E, ale tak, nie, ja wolę mieć też swoje dzieci.
No bo to nie jest tak łatwo pokochać czyjeś dzieci, nie?
No.
No oczywiście najlepsza byłaby sytuacja, gdybym była wolna i on <laughs> też byłby wolny, ale nie mieć w ogóle dzieci.
No i nie, i nie mieć dzieci.
Z facetem, ja bym mogła z facetem, który ma dzieci.
Ale pytanie.
I co, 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 co w tym złego w sumie, że ma dzieci? No to ma.
Ja bym wolała mieć własne dzieci, które są moje, no i niech on zaakceptuje, niż ja bym miała zaakceptować jego i jeszcze jego dzieci.
No ja właśnie odwrotnie.
Już moja przyjaciółka mi wróżyła, że no ja to ciebie nie widzę w ogóle z facetem, ale to widzę cię jako samotną matkę. Ja takie, dzięki, <laughs> super przepowiednia.
Nie, ale... Bo y, to jest też tak, że jak ten facet cię zostawi, to zawsze masz te dzieci. A jak ten facet z dzie- dziećmi cię zostawi, to jesteś sama.
No jednak masz kogo kochać, tak? No.
Chociaż w sumie łatwiej ci jest później znaleźć wolnego.
Chyba że ma też żonę do tego yy, przed rozwodem jeszcze. <laughs> Albo w ogóle nie, nie zamierza się rozwodzić. No ale to według mnie jak ma dzieci, no to, to spoko, no.
Z tego to wybrałabym właśnie, żeby on miał dzieci.
Żeby on miał dzieci?
Tak.
I że...
I dlaczego? Bo no, taka młoda mamusia. <laughs>
No dobra. <laughs> Taka młoda.
Jakby, bo ogólnie ja boję się porodów. W sensie ja chcę dzieci, ale tak jakby boję się trochę.
Aha. Aha, czyli już byś chciała wychowane, trochę uchowane dzieci, ale tak naprawdę też jak młoda mamusia macocha.
No trochę tak, jakby...
Ja bym wolała mieć swoje dzieci i e, przygotowywać mężczyznę do e, opieki nad nimi, ponieważ e, łatwiej by mi było zaakceptować własne dziecko niż czyjeś dziecko.
Jeżeli miałabym wybierać samą sytuację, być szczęśliwym w związku z mężczyzną, który ma dzieci, albo który, kiedy ja mam dzieci, to ja mam dzieci.
Paulo Coelho, dobra, przejdźmy do następnego pytania. Prezydentem.
Żoną prezydenta.
<gasps> Nie no, prezydentem mi by rządziła jak Dudały, o Jezu, monarchia.
<laughs> Jak Duda, to mogłabyś nie rządzić. <laughs>
Ja oczywiście chciałabym rządzić, więc prezydentem. Prezydentem, zresztą prezydent pełni funkcję reprezentatywną, akurat jeśli chodzi o Polskę. Wolałabym tą opcję.
E, żoną, no. <laughs>
No taka Michelle Obama czy coś, to jest tak... Ja bym wolała być żoną prezydenta, no bo w sumie to dla, na niego wszystko spada, jak coś zepsuje, a ja będę tylko ładnie wyglądała i będę...
W ogóle się nie zgadzam.
No serio, no nie wiem, jakoś tak...
Ale fajnie mieć męża prezydenta, bo on robi brudną robotę, po prostu jesteś pierwszą damą.
Jesteś bogata, no bo teraz pierwsza dama dostaje piętnaście tysięcy złotych za bycie pierwszą damą. Jesteś człowiekiem, dostajesz hajs.
Więc zastanów się, kim chcesz być.
E, czyli możesz być moją, moją żoną. W sumie, <laughs> jak ja bym była prezydentem.
Eee, chcesz mi coś zaproponować? Eee!
Słuchajcie, kochani, za kilka lat będę kandydowała, więc zapamiętajcie tę twarz.
Brand new Hillary Clinton.
<laughs> Będę prezydentem. Nie, lubię, lubię. Jestem, mam taki twardy e, charakter, tak.
Wodzem bym była.
Dzisiaj, no fajnie by było być prezydentem, nie?
Fajnie, fajnie by było. Ale jak już miałabym wybierać, to lepiej być pierwszą damą dla mnie.
Chociaż z drugiej strony też wielka odpowiedzialność.
Bo mieszkasz w białym, w tym, w białym domu.
W Białym Domu, w Polsce, proszę bardzo, na zawołanie.
W polskim białym domu.
No ale żona, na przykład jeśli chodzi o polski system, nie może pracować.
Ja jestem imigrantem. Ja nie wiem, o co ci chodzi. <laughs> Jaki system?
Ale jednak bycie tym kapitanem i że ostatnie słowo należy do ciebie, tak bardzo buduje i, nie wiem, umacnia moją osobowość.
To ja mam inaczej.
<laughs>
Znowu się nie zgadzamy ogólnie, ja zawsze się z nikim nie zgadzam, z kim jestem w parze w każdym odcinku, więc to już nic nowego, no.
Jesteś pierwszą damą. Jesteś piętnaście tysięcy.
Jesteś piękna, pachnąca, czego chcieć więcej.
No, no piękna to wiesz. Nie ma ludzi brzydkich, są ludzie biedni.
Biedni, oje, no tak. No.
Paulo Coelho dwa!
<laughs> No.
Dzięki za oglądanie. Napiszcie w komentarzach, co wy wybrałybyście. Czy starszego, czy młodszego mężczyznę?
Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie oczywiście i wchodźcie na naszego Instagrama. Zapraszamy.
Pa, pa!